Cześć, 22 marzec, od wczoraj kalendarzowo wiosna i w tej kwaterze Idareda, w której jesteśmy, też tą wiosnę widzimy.
Tak, wegetacja ruszyła już od kilku dni na tych wcześniej zaczynających odmianach, tak jak na przykład Idared, w którym się obecnie znajdujemy, bez problemu można już znaleźć pierwsze pąki w fazie mysiego ucha.
Tak, więc temat oleju mineralnego, parafinowego, temat miedzi jest zdecydowanie tematem, o którym możemy porozmawiać.
Tak, to już czas na te pierwsze zabiegi, na mieszaniny tych dwóch rozwiązań, również na powoli, ta faza to już powoli koniec czasu na mieszaninę, o którą często sadownicy pytają, czyli mieszaninę oleju z siarką.
Zdecydowanie tak, bardzo dobra, fajna, sprawdzona mieszanina, stosowana z powodzeniem również w uprawach takich jak porzeczka, grusza, ale pamiętamy, że mieszanina bardzo ostra, tylko we wczesnych fazach możliwe do zastosowania, tak więc kończymy, już ucieka nam termin do zastosowania tego, pozostaje sam olej.
No tak, jak najbardziej. Zabiegi samym olejem możemy wykonywać do wczesnego zielonego pąka. Zupełnie to będzie jeszcze bezpieczny czas. A pamiętajmy o tym, że im później wykonamy zabieg olejem, tym ten zabieg będzie skuteczniej ograniczał nam występowanie szkodników.
Dokładnie tak, olej możemy mieszać również z preparatami miedziowymi. Dobre formulacje, które będą oleju, które będą się dobrze łączyć nie tylko z wodą, tylko właśnie w tych mieszaninach, Bertone, tego typu rozwiązania jak najbardziej możemy stosować. Jeszcze jest okienko do aplikacji tych produktów.
Tak, jak najbardziej. Tak jak również wspomniałeś, można mieszać z produktami miedziowymi. Te wczesne fazy rozwojowe to jest dobry czas na produkty miedziowe. W ostatnich latach może trochę niedoceniane, ale pamiętajmy, że produkty miedziowe to nie tylko parch, ale również choroby, inne choroby grzybowe, choroby bakteryjne
Choroby bakteryjne, choroby kory, drewna. Tak więc przy okazji tych zabiegów, które często celują w ochronę zapobiegawczą przeciwko parchowi, ale rolę mają również kilkutorową. Więc zatrzymajmy się chwilę przy tej miedzi. Na rynku są produkty, rozwiązania bazujące na różnych formach. Dwie najbardziej podstawowe to wodorotlenek miedzi i tlenochlorek miedzi.
i tlenochlorek.
Występuje również jeszcze tlenek czy siarczan miedzi, ale to już raczej mniej popularne rozwiązania. Która forma według Ciebie jest lepsza?
Nie ma prostej odpowiedzi. Zarówno te dwie najbardziej popularne formy, czyli tlenochlorek, wodorotlenek, mają swoich zwolenników i co by nie mówić, obydwie są dobre. Każda z nich ma swoje wady i zalety, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Przypisuje się właściwości tlenochlorku takie jak troszkę wyższe bezpieczeństwo dla roślin, dłuższe działanie, dłuższe pozostawanie na roślinie. Wodorotlenek z kolei jako rozwiązanie, które w mniejszych stężeniach jest wyższa skuteczność miedzi. No z kolei rozwiązanie wydawałoby się troszkę bardziej niebezpieczne, czy troszkę ostrzejsze.
No, tak, więc ciężko powiedzieć, która będzie lepsza. Na szczęście od ubiegłego sezonu zarejestrowana jest mieszanina tych dwóch form, która <clears throat> łączy te cechy, preparat Iron. Także ten wybór jest naprawdę duży i wybór jest szeroki.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I to wydaje się rozsądne rozwiązanie, bo możemy wtedy zarówno jednej formy, jak i drugiej formy miedzi w jednym zabiegu użyć. Z informacji chociażby Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach wynika, że następuje rozwój owocników. W tych owocnikach są już tworzone i tworzą się, dojrzewają zarodniki. Tak więc normalną rzeczą jest, że po niedzieli być może przy okazji opadów do pierwszych wysiewów będzie dochodzić.
No tak, ten rozwój parcha jest zbliżony często z rozwojem drzew, więc przy sprzyjających warunkach w przyszłym tygodniu już może dojść do pierwszych wysiewów i przy odpowiedniej wilgotności i temperaturze no może dochodzić już do pierwszych infekcji.
Dokładnie. Pozostałe tematy nawożenia dolistnego, czy zabiegów zwalczających mszyce poza tymi rozwiązaniami mechanicznymi, to jeszcze przed nami i pogadamy o tym następnym razem.